Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Agnieszka Frączek. Żółw wierci pięta i inne zwierzęta. Czyta Masza Bogucka. Biedronka. Rety, cóż to za panienka? Kapelusik, szal, sukienka, beret, skrzydła dwa, buciki, nawet wstążki i guziki, i kieszonki, i rajstopki. Wszystko malowane w kropki. A w dodatku ma na nosie piegów 148. Każdy staje oniemiały, z przodu groszków stosik cały, z tyłu centki, plamki, maczek. To Biedronka, nie inaczej, z boku plamek 3 tuziny, aż muchomor stroi miny, fanaberia niepojęta, żeby centki mieć na piętach. Ja rozumiem, kapelusik to każdego może skusić, lecz kropeczek garść na nosie? Nikt się dzisiaj tak nie nosi. Na to mu Biedronka rzecze, lubię kropki swe, nie przeczę, lecz nie dźwigam ich dla mody, dla kaprysu czy ozdoby. Dzięki kropkom każdy szkrab, olbrzym, krasnal albo drab, nawet gapa i niezdara w trawie mnie rozpozna zaraz.